It could be wonderful.
Hello people! Cześć, dzisiaj przychodzę do was z ostatnim filmikiem związanym z akcją Powrót do dzieciństwa. I nie wiem jak wam, ale dla mnie bardzo się podobało i trochę wspominałem sobie swoje dzieciństwo. Rozmawialiśmy o książkach dzieciństwa, rozmawialiśmy o dobranockach, więc dzisiaj przyszedł czas na po prostu czyste wspomnienia z dzieciństwa. I chciałem powiedzieć wam kilka wspomnień, które ja mam. Zabawa w chowanego. Uwielbiałem tą zabawę i dla mnie to było perfidnie jak przygoda. Ja się strasznie w to wczuwałem i uwielbiałem w to się bawić. Gra w palanta, nie wiem jak to się u was nazywało, mnie to się nazywało gra w palanta. Jak wiecie, odbijałeś tak piłką i się biegło, bazy i te sprawy. Strasznie to lubiłem. Pamiętam jak ja często już graliśmy tak w lato, jak już było ciemno i w ogóle mama mnie wołała do domu. Oglądałem Dobranocek przed snem, oczywiście, kurde, uwielbiałem. To kiedy rodzice czytali mi książki przed snem, bardzo to lubiłem, wiecie, zasypiać przed tym, kiedy oni czytają, bardzo mi się to podobało. W dzieciństwie razem z moją siostrą i paroma znajomymi bawiliśmy się takie coś, że e, każdy z nas miał jakiś zawód, na przykład moja siostra miała sklep, ja zwykle byłem masażystą, miałem tyle hajsu, że ja pierniczę. <laughs> Mieliśmy, wiecie, takie fajne jakby plastikowe jedzenie, koszyczki, te sprawy, mieliśmy pieniądze zabawkowe i bawiliśmy się właśnie tak jakby zawody i te sprawy. W Polsce mamy sporo ogródek, jest tam dużo drzew i mnóstwo różnych krzewów z owocami. Nawet mamy tam kiwi, mieliśmy tam morele czy brzoskwinie, zawsze mi się myli. Pamiętam w dzieciństwie, jak je zbieraliśmy i woziliśmy w taczkach, jak taczka była pełna śliwek i on tym usiadł i tata mi tak wiózł w taczce. A bo czasem po prostu wiózł, jak nawet nie było śliwek, bardzo lubimy jeździć w taczce. Nawet mam zdjęcie na tym, ale niestety nie mamy tutaj albumu, więc jak te owoce dojrzewały, to mogłem sobie jeść perfidnie z krzaka albo drzewa i pamiętam właśnie w lato to było takie fajne, po prostu idziesz sobie do ogródka, zrywasz owoc i bardzo mi się to podoba, że wiecie, tak, jest tak po prostu miłe wspomnienie. W dzieciństwie robiliśmy mnóstwo, mnóstwo zdjęć. Mamy kilka takich bardzo dużych albumów pełnych zdjęć. Wiecie, jak się robiło zdjęcia, potem się je wywoływało. I trochę to było drogie, ale naprawdę warte tego wszystkiego, bo teraz można po prostu zobaczyć te zdjęcia fizycznie, a nie po prostu gdzieś się zgubią na, w laptopie, czy karcie pamięci, czy gdziekolwiek. I teraz można po prostu przejrzeć je i tak zobaczyć sobie, powspominać. Od zawsze towarzyszyły mi zwierzęta. Mieliśmy, nie wiem, pierwsze zwierzęta mieliśmy, jak miałem, nie wiem, jakieś dwa lata. Właśnie uważam, że to jest naprawdę coś wspaniałego w każdym okresie życia człowieka, ale to właśnie jak jest się dzieckiem, to też bardzo dobrze rozwija i jestem bardzo szczęśliwy, że praktycznie zawsze w moim życiu było jakieś zwierzę. I ja naprawdę kocham zwierzęta. W dzieciństwie sporo grałem na Playu, na PlayStation i nawet teraz mam jeszcze PlayStation jeden w Polsce. Bardzo lubiłem, jak graliśmy tak, wiecie, rodzinnie. Jedną z gier, którą na, jedną z moich ulubionych gier w ogóle kiedykolwiek jest Golden Legends. I to jest gra w ogóle, którą mój tata przywiózł z Niemiec, nienawidzę tego języka.
Ale tak strasznie podoba mi się ta gra i tak dużo w nią graliśmy, jest naprawdę świetna. Sporo też graliśmy w Crash Bandicoota albo Spyro the Dragon. Bardzo uwielbiam grać na Playu, w sumie dalej uwielbiam. A teraz mam takie fajne miłe wspomnienia z dzieciństwa, jak graliśmy razem rodzinnie sobie na Playu Start na przykład. Jak w zimę robiło się kuligi, albo lepiło się bałwana, albo robiło się bitwę na śnieżki. Uwielbiałem to. O. Oczywiście święta, Wigilia, Boże Narodzenie. Pamiętam, jak ktoś się przebierał za Mikołajem i nie wiedzieliśmy, kto to jest, co nie? Ale było też, że jedny, w jedne święta byłem pomocnikiem Mikołaja, wiecie, pomagałem mu dawać prezenty dla mojej rodziny. Taki ja pomocnik świętego Mikołaja. Zapach mandarynek unoszący się w powietrzu, bo święta no, kojarzą się z zapachem mandarynek. Śmigus dyngus, stukanie się jajkami. Dzieciństwie to było coś innego, wiecie, było takie bardziej, nie wiem, teraz kiedy się trochę starszy, to już nie jest nic coś takiego. Teraz w ogóle jak ostatnio był śmigus dyngus, to chyba nikogo nawet nie oblałem. Więc to, to jest taka, wiecie, magia dzieciństwa, kiedy tak po prostu można się cieszyć takimi fajnymi rzeczami. A ja bardzo lubię śmigus dyngusa. W Polsce mam łóżko piętrowe, które jak byłem jeszcze miało ślizgawkę, potem ona już została odłączona. Wyobraź sobie, jakie to jest niesamowite dla małego dziecka, które ma łóżko ze ślizgawką w pokoju. To było genialne, po prostu wstaję, ślizgam się i idę. Genialne. To można spędzić godziny, godziny dobrej zabawy. Z znajomymi bawiliśmy się również coś takiego, że zasłanialiśmy roletę w pokoju. Ktoś wchodził na e, górną część łóżka piętrowego i świecił latarką na innych i wszyscy musieli unikać tego światła latarki. To było takie zabawne. W Polsce miałem też bujawkę na przejściu z korytarza do mojego pokoju. Ja, moja siostra i tata bawiliśmy się w coś takiego, co nazywaliśmy gra w boksa. Polegało to na tym, że po prostu ja i moja siostra tłuczemy mojego tatę, a on nas gilgocze. I to było takie, o Boże, strasznie lubiliśmy się w to bawić. Nasz tata chyba trochę mniej, bo jak dostawał, wiecie, to tak, no nie bardzo. Ale ta zabawa miała też pewne konsekwencje, bo kończyło się czasami na tym, że kilka wazonów było pobitych i to akurat nie było dobre. Razem z tatą grałem też w piłkę nożną w domu. Akurat jak mam taki podłużny korytarz, to jedna drzwi była jedna bramka, drugie drzwi była druga bramka i razem z tatą grałem tam w nogę. Bywało głośno, ale bardzo fajnie. Oczywiście ze znajomymi też bawiliśmy się na trzepaku. Z moim znajomym był taki normalny, zwykły trzepak, wiecie, takie dwie rury, a ja miałem akurat taki jakby w ogródku miałem taki bardziej trzepak łukowy, na którym też rosły winogrona i które obrosły praktycznie cały ten trzepak i to wyglądało naprawdę niesamowicie. Jeszcze jak bujawki były zawieszone na tym trzepaku, genialnie. To było mniej więcej normalnie jak taki schron, jak cały taki, wiecie, wielki łukowy trzepak był zasłonięty przez liście winogron. Kiedyś w pokoju moich rodziców na ścianie na zewnątrz było, wiecie, były takie rosnące winogrona i na przykład rano można było po prostu sobie otworzyć okno i jeść. Jak byłem mniejszy, to również uczyłem się grać na gitarze. Niestety teraz już tego się nie uczę, a szkoda, bo w sumie chciałbym. Sporo też razem z rodziną jeździliśmy, na przykład jeździliśmy nawet do jeziora albo do jakichś innych miast. Nawet jak miałem osiem lat, to już przyjechałem do Anglii.
Więc to tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że film wam się podobał. I naprawdę, kiedy ja robiłem listę tych wspomnień, tak mi się miło zrobiło i polecam wam też coś takiego zrobić. To jest naprawdę takie fajne wrócenie perfidnie do tych wspomnień, to jest taki sentyment, tak miło się robi na sercu. Więc polecam wam przypomnieć sobie te fajne momenty z dzieciństwa. Mam nadzieję, że ogólnie akcja wam się podobała, bo mi tak. Napiszcie w komentarzach wasze ulubione wspomnienia z dzieciństwa. A my widzimy się już jutro w kolejnym czytelniczy poniedziałek. A tymczasem czytelniczego dnia życzę. Cześć!